Wynik tego meczu?
No trochę emocji przeżyliśmy wszyscy, także... No ale jest dobrze, bo myślę, że ten wynik remisowy, biorąc pod uwagę wcześniejszy mecz, widziałem taki gdzieś wpis na którymś z portali internetowych, że remis gwarantowałby nam awans. Ja tego nie liczyłem, nie wiem, ale jeżeli tak by było, no to trzeba powiedzieć, że mecz zakończył się sukcesem, bo to zyskujemy ten jeden punkt.
Na następny mecz wybiera się pan z prezydentem Poroszenką na przykład? Spotkać się?
No nie będzie chyba czasu, żeby pojechać na następny mecz. Dużo pracy jest teraz przed szczytem NATO, no więc to są rzeczywiście bardzo ważne sprawy. No ale zawsze kibicujemy, trzymamy kciuki. Bardzo się cieszę. Myślę, że chłopaki dali z siebie wszystko dzisiaj. Widać było, że walka była ostra, zwłaszcza w drugiej połowie. No ale sądzę, że powinniśmy uznać, że zadanie zostało wykonane. Zostało dobrze wykonane. Także bardzo im dziękuję za tą grę, bardzo im dziękuję za ten wysiłek kolejny. No i za radość, jaką nam sprawili. Tutaj siedzieliśmy razem z dużą grupą Polaków w ambasadzie w Berlinie i radość, jaka była po ostatnim gwizdku sędziego, to tak jakbyśmy prawie bramkę strzelili.
A dzięki temu
A czy wpłynie na...
Ułatwia rozmowę.
wynikowi jutro łatwiej będzie się rozmawiać z Angelą Merkel?
Ja się tak nawet uśmiechałem wcześniej, myślałem sobie, że wynik remisowy byłby wynikiem takim jubileuszowym, tak, na 25-lecie traktatu. No taki będzie, więc pewnie jutro sobie z panią kanclerz pogratulujemy, bo jeżeli jest awans, no to już wiadomo, że zawsze można grać trochę spokojniej. Chociaż oczywiście liczymy na to, że nasza drużyna wygra następne mecze.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.